Moim dzisiejszym gościem jest pan poseł Antoni Macierewicz. Panie pośle, startuje pan z Piotrkowa Trybunalskiego, pana kontrkandydatem jest Bogusław Wołoszański. W 1976 roku Bogusław Wołoszański zapisał się do PZPR-u. Co pan robił w 1976 roku?
W 1976 roku przygotowywaliśmy obronę polskich robotników, którzy byli torturowani, niszczeni, wsadzani do więzień przez Polską Zjednoczoną Partię Robotniczą i komunistów, a później założyliśmy Komitet Obrony Robotników i odbudowaliśmy polską formację niepodległościową. To był właśnie momentem kluczowym, był rok 76, ale ten człowiek nie jest taki istotny, istotniejsze jest dokładnie coś innego, mianowicie to, że pan Donald Tusk postanowił zademonstrować Putinowi, że chce mieć wśród swoich posłów ludzi, którzy są kontrolowani przez rosyjskie służby specjalne, bo przecież rosyjskie służby specjalne mają nieporównanie więcej informacji, pełne informacje na temat każdego tajnego współpracownika, na temat każdego agenta formacji komunistycznej i mogą ich w związku z tym szantażować, mogą ich kontrolować, a pan Donald Tusk zdecydował, żeby cały zespół w jego przedstawicielstwie poselskim, cały zespół agentury odgrywał kluczową rolę. To jest najbardziej dramatyczne, to jest najbardziej straszne. To pokazuje, jaka jest rzeczywista polityka pana Donalda Tuska.
A nie jest to także odcięcie się Donalda Tuska od tej całej legendy Solidarności, bo kiedy Wołoszański robił karierę w telewizji publicznej w stanie wojennym, to pan był internowany, drukował i był nielegalnie działał w podziemiu.
To jest prawda, ale nie sądzę, żeby ten problem tak wyglądał, jak pan dokładnie mówi, dlatego że istotą pana Donalda Tuska było obalenie rządu Jana Olszewskiego. Pamiętajmy, że to był właśnie podstawowy cel Donalda Tuska – wyeliminować formację niepodległościową. Najpierw obalił rząd Jana Olszewskiego, później wspierał po dzień dzisiejszy Putina, który zamordował Lecha Kaczyńskiego i zamordował polską elitę, która zginęła nad Smoleńskiem. To jest polityka pana Donalda Tuska.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Dziękuję. Dzięki.